Witam Państwa serdecznie na uroczystości otwarcia trybuny imienia profesora Janusza Filipiaka, człowieka, który zapisał się na stałe w historii klubu, historii miasta. Proszę o rozpoczęcie spotkania panią Elżbietę Filipiak, przewodniczącą Rady Nadzorczej Cracovii.
Szanowni Państwo, profesora Janusza Filipiaka, mojego męża, od ponad roku nie ma wśród nas. Jednak jego duch wciąż nam towarzyszy w postaci wyjątkowego dziedzictwa, które po sobie pozostawił. Jednym z kluczowych aspektów tego dziedzictwa jest bez wątpienia Cracovia. Kiedy w dwa tysiące trzecim roku Comarch, nasza firma informatyczna, zaczęła inwestować w Cracovię, dla wielu decyzja ta nie była w pełni zrozumiała. Byliśmy wtedy trzecioligowym klubem bez odpowiedniej infrastruktury i zaplecza sportowego. Jednak dla Janusza decyzja o zainwestowaniu w Cracovię była czymś oczywistym. Decyzja ta wynikała z czystej pasji Janusza wobec piłki, a w szczególności wobec naszego klubu, najstarszego w Polsce, posiadającego piękną tradycję i oddane grono pasjonatów i kibiców. Janusz kochał Cracovię całym swoim sercem. Każdy mecz wypełniał go emocjami. Dzisiaj, ponad dwadzieścia lat później, widzimy tego efekty. Niedawno, gdy wspominaliśmy Janusza, usłyszałam, że zastał on Cracovię drewnianą, a zostawił murowaną. To określenie chyba najlepiej oddaje, jak wielka jest jego zasługa wobec naszego klubu. Lecz Cracovia to nie tylko klub sportowy, to również niesamowita społeczność, która odgrywa szczególną rolę dla Krakowa. Dlatego jesteśmy poruszeni tym, jak wiele głosów wyrażających chęć i potrzebę upamiętnienia Janusza dochodzi nas z tej społeczności. Dzisiaj, otwierając trybunę jego imienia na naszym stadionie, to właśnie robimy. Mamy nadzieję, że gest ten pozwoli, aby pamięć o zasługach profesora Janusza Filipiaka wobec Cracovii trwała razem z nami. Wielkim marzeniem Janusza było, aby Cracovia nieustannie rosła w siłę, odnosiła liczne sukcesy, aby Cracovia stanowiła dowód na to, że wysiłek i dedykacja prowadzą do mistrzostwa. To marzenie pozostaje z nami. Jest to marzenie nie tylko Janusza, lecz nas wszystkich, którzy darzą Cracovię pasją i miłością. Jako klub zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby marzenie to się spełniło. Dziękuję.
Tej pasji do Cracovii, miłości do Cracovii panu prezesowi nikt nie odbierze. I dzisiaj chcemy właśnie tą determinację i tą miłość do Cracovii przedstawić też w sposób wymierny poprzez nadanie imienia profesora trybuny. Jest to dla nas zaszczyt, dla mnie też osobiście olbrzymi zaszczyt, bo otwieramy trybunę, na, nazywamy trybunę imieniem i nazwiskiem osoby, która była prezesem przez dziewiętnaście lat. Myślę, że najdłużej chyba w piłce, nikogo tak długo też nie pamiętam. I to, i o tym pamiętamy. Pani prezes też powiedziała o tych marzeniach. Oprócz tego, że oczywiście mam wyznaczone zadania przez Radę Nadzorczą, czy też przez inne osoby, to trzeba powiedzieć jednej rzeczy, że dla mnie najważniejsze jest to, że mam moralne zobowiązanie właśnie też od pana prezesa, że patrzy tam z góry i czeka na te sukcesy. Na sukcesy, które mam nadzieję dla Cracovii jak najszybciej przyjdą, a te podstawy i te podwaliny i właśnie te cegiełki dokładał właśnie pan prezes. Bardzo dziękuję.
Chcemy, żeby ta trybuna była częścią naszego stadionu, która będzie łączyć pokolenia kibiców i stanie się przestrzenią, gdzie wspólnie będziemy przeżywać radość i emocje związane z naszym klubem. Profesorze, dziękujemy, że był Pan częścią tej wspólnej historii i jednym z nas.
Dziękuję bardzo i proszę teraz panią Elżbietę Filipiak o symboliczne odsłonięcie liter z nazwą Trybuny Południowej, która od tej chwili nosi nazwę Trybuny imienia profesora Janusza Filipiaka.
Dzień dobry Państwu. Chciałabym y, Państwa z wielką radością poinformować, że południowa trybuna na naszym stadionie nosi od dzisiaj imię profesora Janusza Filipiaka. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zrobimy sobie skrótki.